Uroczyste dożynki parafialne w Gorzycach zakończyły okres świętowania i dziękowania za zebrane plony. Najważniejszym elementem święta plonów była uroczysta msza święta, sprawowana w kościele pod wezwaniem świętego Franciszka Salezego i świętego Andrzeja Boboli. Grupy dożynkowe przygotowały wieńce oraz chleby będące przejawem wdzięczności i podziękowania za tegoroczne plony. Na terenie gminy Gorzyce nie organizuje się jednych wielkich dożynek. Wedle zwyczaju święto plonów organizuje każda parafia. Za plony podziękowali już mieszkańcy należący do parafii w Trześni i w Żawach. Podsumowaniem były trzecie dożynki, które zorganizowano w Gorzycach. Taka forma ma na celu pokazanie, że każda część gminy jest nieco inna i dba o swoje tradycje.
Bardzo serdecznie Was pozdrawiam i zapraszam, abyśmy, dziękując Panu Bogu za plony ziemi, jednocześnie prosili Boga o mądrość w używaniu tych plonów, abyśmy niczego nie zmarnowali, abyśmy jeszcze rozmnożyli i umieli się tym dzielić. Mamy Bogu za co dziękować i każdego dnia powinniśmy to czynić, robić z serca, względem drugiego człowieka, ale także dostrzegając wszystko to, co jest w zasięgu naszych rąk. I dzisiaj, gdy przeżywamy doroczne dziękczynienie za plony ziemi tego roku, dożynki, Bogu dziękujemy za, za to, że mamy co jeść, że z plonów tej ziemi będziemy na przyszłość także mogli spożywać dobra. A gdy spożywamy dobra, człowiek się rozwija, człowiek dorasta, człowiek staje się bardziej człowiekiem.
Na pierwszym planie były misternie wykonane wieńce dożynkowe, które podczas uroczystej mszy świętej zostały poświęcone.
Do gorzyckiej parafii należy sołectwo Gorzyce, osiedle mieszkaniowe, a także Motycze Poduchowne, Zalesie Gorzyckie i Pączek Gorzycki. To właśnie mieszkańcy z tych terenów zebrali się w świątyni, by uroczyście zakończyć żniwa.
Ten rok wydawał się niekorzystny, najpierw było sucho, teraz w sierpniu były, spadały deszcze, kiedy trzeba było zbierać zboże. I mogliśmy się czuć trochę tacy zrezygnowani. Ale Bóg nam pobłogosławił, dał odpowiednie ku temu warunki, że się dzisiaj cieszymy z tego, co mamy. A trzeba też powiedzieć, że my jako Polacy najbardziej potrafimy Bogu wyrażać wdzięczność. Bo nie ma takich krajów jak Polska, aby tak uroczyście i z takim namaszczeniem były obchodzone święta za plony. Tylko my w naszym kraju potrafimy okazać Bogu taką wdzięczność. Bo mamy za co. Naprawdę mamy za co. Bo nam nie brakuje i dzięki również naszej pracy, pracy polskiego rolnika nie brakuje również i w Europie, i w Afryce.
Tworzenie dożynkowego wieńca to wiele tygodni ciężkiej pracy. Każdy z nich był inny i każdy zawierał w sobie ważne przesłanie. Tradycją dożynek parafialnych jest także to, że grupy dożynkowe jeżdżą po swoich wioskach i prezentują dożynkowe kopki. To bardzo ważne, zwłaszcza dla starszych i chorych mieszkańców, bo nawet nie opuszczając swojego domu mogą w ten sposób zobaczyć piękne dożynkowe wieńce.
Moja obecność jest wyrazem szacunku dla wszystkich, którzy tutaj w Gorzycach pielęgnują polską ziemię, uprawiają polską ziemię, bo dzięki nim na stołach naszych jest chleb i inne wytwory, które są potrzebne do e, życia, do takiej normalnej codzienności. Dziękujemy dzisiaj rolnikom z tego terenu za plony, które zostały już w tym roku zebrane. Polski rolnik to chłop z krwi i kości. To osoba, która nie tylko w sposób prawidłowy pielęgnuje polską ziemię, ale to również wielki patriota. Mówi się o rolnikach, że żywią i bronią. Czyli zawsze dają nam pokarm, dają nam jedzenie, a wtedy, kiedy trzeba, stają również w obronie naszej ojczyzny.
Dziękuję panu ministrowi, że jest z nami. Cieszę się bardzo, bo pan minister wspiera i przede wszystkim rozwój naszej gminy. I cieszę się, że dzisiaj jest i możemy mu również w ten sposób podziękować, bo to są też takie dożynki, bo tutaj rolnicy starają się o wyprodukowanie chleba i innych płodów rolnych, natomiast ministerstwo i minister infrastruktury dba o to, żeby poprawić jakość życia tych naszych wszystkich mieszkańców, a nasi mieszkańcy to głównie rolnicy.
Choć rolnictwo się zmienia i człowiek ma do pomocy coraz więcej maszyn oraz wprowadzane są nowe rozwiązania techniczne, to zaangażowania i ciężkiej pracy człowieka nie da się zastąpić.
Każde dożynki pokazują, że polska wieś to także skarbnica kultury i zwyczajów, które mimo zmieniających się czasów są kultywowane i przekazywane kolejnym pokoleniom.
Ta jedność jest między nami, mimo że reprezentujemy różne środowiska polityczne, ale bardzo zbliżone do siebie. I nigdy nie przenosimy konfliktów, te, które widzimy na szczeblu centralnym, na poziom nasz regionalny, bo to do niczego nie prowadzi. W ten sposób, jeżeli współpracujemy, możemy bardzo dużo zrobić dla naszego tutaj regionu. To jest i powiatu tarnobrzeskiego, stalowowolskiego, ale i nie tylko, bo to przekłada się na całe Podkarpacie.
Życzymy i rolnikom, i całej polskiej wsi, i wszystkim mieszkańcom naszego kraju spokoju, bezpieczeństwa, takiej pewności, że mogą normalnie pracować, rozwijać swoje rodziny, normalnie żyć w pokoju, spokoju. Chcemy również, aby polska wieś była doinwestowana, aby tutaj jakość życia była jak najlepsza. Dzieje się to w ostatnich latach. Każdy, kto przyjeżdża po długoletnim niebycie na polską wieś, widzi zadbane gospodarstwa domowe, widzi uporządkowane obejścia, widzi po prostu piękno polskiej ziemi. Dzisiaj też dziękujemy wszystkim tym, którzy dbają o swoją własność, budując również piękno naszej polskiej ziemi, chcą pracować na rozwój naszej ojczyzny. W gminie Gorzyce, bardzo znanej i bardzo cenionej właśnie za uczciwość, rzetelność, gospodarność, takie podziękowania społeczeństwu po prostu się należą.